Witajcie, moi drodzy przyjaciele z Facebooka i z YouTube'a. <clears throat> Dzisiaj chciałem wam troszkę opowiedzieć o, może nie tyle opowiedzieć, ale ostatnimi czasami słychać takie słowa, że Amerykanie nie są potrzebni w Polsce, że są przeciwnicy tego. Z drugiej strony myślę, że jeżeli jesteśmy w NATO, to powinniśmy to uszanować, że Amerykanie są, żeby nas bronić i żebyśmy się sami bronili też, a nie tylko narzekać. Swego czasu słyszałem taki tekst, jakby Ruscy napadli na nas, gdzie jest NATO, gdzie wojska NATO i tak dalej, i tak dalej. Teraz jak jest wojsko natowskie są w Polsce, to wielkie ludzie robią wielki ambaras. Ja już tego nie rozumiem, o co wam w ogóle chodzi. Poza tym trzeba brać pod uwagę to, że na Ukrainie jest duża, duża akcja wojsk rosyjskich, gdzie po prostu biorą ludzi do niewoli i tak dalej, i tak dalej. Myślę z drugiej strony, że powinniśmy to brać też pod uwagę, że w każdej chwili Rosja może nas zaatakować. Może, a nie musi. To też jest taka kwestia do rozmowy. No, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że was przekonałem tym, że Amerykanie są potrzebni, że wojska amerykańskie są potrzebne. To jest najliczniejszy naród na świecie. Ma ponad 300 milion, ponad 200, ponad 300 milionów ludzi. Także Ruscy by po prostu, jakby doszło do spotkania militarnego Ameryka i ten, to Ruscy by nie mieli szans. Jedynie, czego można się obawiać, to można się obawiać tego, że Ruscy mają broń atomową, gdzie już jest, to jest najgroźniejsze. To by było na tyle. Na razie dzięki. Proszę o komentarze, jak wy o tym myślicie i w ogóle. Hej!